Dzień dobry. dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Codzienniku Świąt Nieoczywistych witają Państwa Aneta.
I Paweł.
Dzisiaj imieniny obchodzą
Ananiasz, Apollon, Artemia,
Barcław, Emanuel, Emanuela,
Juwentyn, Maksym,
Miłobor, Miłosz
Paweł, Pęcisława.
i Projektus.
Ciekawe wydarzenia z historii Polski. W tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku powstanie listopadowe, podczas którego Sejm ogłosił detronizację Mikołaja Pierwszego.
Należało mu się i to bardzo. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku policja zatrzymała Stanisława Cichockiego, pseudonim Szpicbródka, udaremniając jednocześnie przygotowany przez niego napad i włamanie do placówki Banku Polskiego w Częstochowie.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku podpisano umowę licencyjną z Z S R R na produkcję samochodu Gaz M dwadzieścia Pobieda w F S O Warszawa.
Hmm.
Chodzi o samochód o znaną nam Warszawę.
Tak jest. Słynny samochód i dosyć kultowy w pewnym czasie w Polsce. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku Edward Gierek podczas spotkania ze stoczniowcami w Gdańsku, kończąc swoje przemówienie, zadał słynne pytanie. Pomożecie?
Pomożemy.
Pomożecie. To dobrze. <laughs>
Ciekawe wydarzenia z historii świata. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym ósmym roku, w trakcie wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych, George Washington polecił Tadeuszowi Kościuszce ufortyfikować West Point nad rzeką Hudson.
A w tysiąc dziewięćset drugim roku w Asahikawie na wyspie Hokkaido zanotowano rekordowo niską, e, temperaturę w historii pomiarów w Japonii i było to minus czterdzieści jeden stopni Celsjusza.
Uff, zimno.
Zimno, zimno. A w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku rozpoczęły się pierwsze zimowe Igrzyska Olimpijskie we francuskim Chamonix.
dwudziestego piątego stycznia w tym dniu urodzili się w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Andrzej Turski, polski dziennikarz, prezenter telewizyjny i radiowy, znany nam wszystkim z programu telewizyjnego Siedem dni świat.
A w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku urodził się Wojciech Mann, dosyć popularny i znany polski dziennikarz radiowy. Satyryk, komik.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku natomiast urodził się Wołodymyr Zełenski, ukraiński satyryk, aktor, scenarzysta i producent filmowy, polityk oraz obecny prezydent Ukrainy.
Święta nieoczywiste na dziś to Dzień Sekretarki i Asystentki oraz Dzień Kryptologii.
Dzień Sekretarki i Asystentki jest to nieformalne święto obchodzone w wielu krajach na świecie w celu uznania i promowania pracy sekretarki, sekretarza, asystentki, asystenta oraz pracowników pomocniczych w biurze, pojmowanych ogólnie jako pracownicy administracyjni. Po raz pierwszy Dzień Sekretarki obchodzono w Stanach Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku.
Powołanie do życia święta miało na celu nie tylko wyeliminowanie ze świadomości ludzkiej przeświadczenia, że stanowisko sekretarki obejmują kobiety bez zawodu, ale promowania go wśród mężczyzn i zachęcenie ich do rozważenia zrobienia kariery w sekretariacie czy innym dziale administracji.
Dzień Kryptologii jest to święto ustanowione w dwa tysiące siódmym roku przez Wydział Matematyki i Informatyki Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Święto ustanowiono w rocznicę e, złamania szyfru Enigmy. Czynu tego dokonali w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku trzej polscy matematycy i kryptolodzy, absolwenci Wydziału Matematyczno-Przyrodniczego Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Byli to Marian Rejewski, Jerzy Różycki oraz Henryk Zygalski.
Dzień ten jest wyrazem hołdu trzem naukowcom i absolwentom Uniwersytetu Adama Mickiewicza, którzy swoim osiągnięciem przyczynili się do późniejszych sukcesów aliantów w walce z hitlerowcami podczas drugiej wojny światowej i tym samym do zmniejszenia liczby śmiertelnych ofiar. W dwutysięcznym roku przyznano im pośmiertnie jedno z najwyższych polskich odznaczeń cywilnych – Order Odrodzenia Polski.
A teraz na zakończenie naszego programu, świętując Dzień Kryptologii, prosimy Państwa o odszyfrowanie wiadomości, którą ukryliśmy na tych oto kartach i przesłanie odpowiedzi w komentarzu do tego filmiku. Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy już jutro na kolejny odcinek Codziennika Świąt Nieoczywistych. Pa, pa!